Nie wiem, czy uda się uratować kojota. Nie wiem, jak długo będzie żył. Nie wiem, jakie są rokowania. Na dzień dzisiejszy nie wiemy nic. Wiemy, jakie mamy plany, że chcemy to zdiagnozować, chcemy wykonać tomografię, zobaczyć, jak daleko nacieka ten guz, jakie są szanse na jego usunięcie, ale patrząc, ja już za dużo wyklinam te interwencje, to mnie chamstwa tylko nauczyły, ale patrząc na to, jak ten pies je, to wiem jedno, że chociaż nie będzie zdychał w bólu, głodny i to jest taki, nawet gdy my musimy podejmować ciężkie decyzje o eutanazjach, albo gdy zwierzęta od nas odchodzą, to chociaż mamy to przeświadczenie, że pojadły, popiły, funkcjonowały bez bólu i nie skonały upodlone jak szmat. Kojota, który właśnie tutaj zadowala się pysznościami. Zmiana planów na dzisiaj. Już nie będziemy siebie i jego męczyć. Dostaje leki, które i tak musi dostać, a diagnostykę przekładamy na jutro od samego rana, bo zarówno my, wszyscy, cały zespół, jak i on, po prostu padamy na twarze i damy już sobie dzisiaj siana. Daliśmy mu jeść, bo gdybyśmy chcieli tutaj robić cuda na kiju dzisiaj, to by nie mógł pojeść, a to jest pies głodny, z wystającymi kośćmi biodrowymi, z wystającymi żebrami, pod tą, widać tutaj zarys, a pod tą sierścią delikatną, to tam sama skóra i kość. No bo to właściciele to nie byli zainteresowani, żeby psu w takim stanie dać czegoś do jedzenia, co nie będzie powodowało bólu przy każdym kęsie, ale w końcu od nas to dostał.